Pszczoły miodne w toku długiej historii swojego istnienia na Ziemi wykształciły wyjątkową organizację pracy i strukturę rodzinną. Pszczela rodzina to jeden złożony organizm, a jego elementy, matka, pszczoły robotnice i trutnie, tworzą nierozerwalną więź i pracują w niespotykanej harmonii. Na czele całego roju stoi matka królowa. Jest ona większa od pozostałych pszczół w ulu. Jest to wynikiem odpowiedniej opieki. Matka jest wychowywana w specjalnej komórce zwanej matecznikiem. Larwa przeznaczona na wychów matki od początku aż do końca życia dorosłego owada jest karmiona mleczkiem pszczelim. W początkowym okresie życia matka wylatuje na lot godowy. Tam spotyka się z kilkoma lub kilkunastoma trutniami w celu zapłodnienia. Ilość nasienia dostarczonego przez trutnie podczas tej wyprawy wystarcza matce na całe życie, czyli na cztery pięć lat. Następnie wraca ona do ula i po kilku dniach zaczyna składać jaja. W okresie maksymalnego rozwoju, czyli w maju i czerwcu, składa od tysiąca sześciuset do dwóch tysięcy pięciuset jaj na dobę. Największą owadzią grupę w roju tworzą pszczoły robotnice. Są to pszczoły pozbawione zdolności rozrodczych na skutek karmienia pożywieniem o innym składzie chemicznym niż pożywienie matki. Zdarza im się jednak złożyć jaja, ale wylęgają się z nich trutnie. To robotnice są odpowiedzialne za wszystkie prace w ulu, za które zabierają się już pierwszego dnia po wygryzieniu. Po wyjściu z poczwarki zajmują się czyszczeniem komórek plastra, do których matka składa jaja. Następnie przez kilka dni zajmują się karmieniem larw. Robotnica posiada specjalne gruczoły, w których produkowane jest mleczko pszczele. Biała, lekko gorzkawa substancja stanowiąca pokarm dla młodych larw. Kolejną funkcją robotnic jest produkcja wosku oraz budowa plastrów. Następnie robotnice pracują w ulu przy produkcji miodu, odbierają przyniesiony nektar od zbieraczek, odparowują z niego wodę i układają gotowy miód w plastrach.
Przed rozpoczęciem pracy zbieraczek robotnice pełnią funkcję strażniczek ula, pilnując, aby żadna obca pszczoła lub inny amator miodu nie wkradł się do ula. Dopiero po około dwudziestu jeden dniach od narodzin robotnice zaczynają pracę przy zbiorze nektaru, pyłku oraz wody. Jest to niezwykle wyczerpująca i niebezpieczna praca poza ulem, gdzie pszczoła narażona jest na ataki drapieżników, na przykład ptaków, oraz na zmienne warunki pogodowe. Robotnice muszą odwiedzić od dwóch do czterech milionów kwiatów, aby zebrać nektar na jeden kilogram miodu. To jest praca całego życia około czterystu pszczół. Podczas jednego lotu po nektar pszczoła odwiedza od pięćdziesięciu do stu kwiatów. Przy tak intensywnej pracy robotnice żyją tylko około czterdziestu dni, z czego dwadzieścia jeden w ulu. Przed śmiercią pszczoła wylatuje z ula, już nigdy do niego nie powraca. Umiera poza ulem. W ulu okresowo występuje jeszcze jedna grupa pszczół. Są to samce nazywane trutniami. Są one większe od zwykłych robotnic. Samce nie zbierają nektaru, nie uczestniczą w pracach ulowych i muszą być karmione przez robotnice. Ich rola ogranicza się do okresu, w którym rodziny pszczele dzielą się. Część pszczół wraz ze starą matką opuszcza ul w postaci roju i szuka nowego schronienia, a osierocona rodzina wychowuje sobie nową matkę, która wylatuje na lot godowy. Truteń po kopulacji natychmiast umiera. Przy tworzeniu nowych rodzin pszczelich warto skorzystać z matek z hodowli zarodowych.
Zadaniem pasiek zarodowych jest wyhodowanie matek pszczelich, ocena tych matek pszczelich, odpowiednie kojarzenie i dostarczenie pszczelarzom dobrego materiału hodowlanego. My matki pszczele nasze selekcjonujemy w kierunku miodności, to jest raz, w kierunku łagodności, tak jak widzimy tutaj pszczoły latają, są bardzo łagodne, i w kierunku nierojliwości. Jeżeli mówimy, że gospodarka narodowa poprzez zapylanie jedna rodzina pszczela daje średnio około tysiąc siedemdziesiąt euro, w związku z tym, prawda, zależy nam, żeby dostarczyć te matki pszczele o wysokiej wydajności miodowej, które by zapylały bardzo dużo roślin, były przede wszystkim łagodne, nierojliwe i dobrze zimowały i odporne na choroby. I w tym kierunku właśnie selekcjonujemy nasze matki pszczele i takie matki dostarczamy zarówno reprodukcyjne do pasiek towarowych, jak i dostarczamy matki użytkowe. W Polsce mamy milion trzysta sześćdziesiąt tysięcy rodzin pszczelich, z tego prawie dziewięćdziesiąt procent jest to rasa kraińska, Apis mellifica carnica, która jest dobrze przystosowana do naszych warunków, ta nasza miejscowa.
Środkowoeuropejska jako rezerwa genetyczna mamy niecałe trzy procent, natomiast kaukaska pozostałe. I tutaj mamy, jak powiedziałem, zarówno pszczoły o tak zwanym rozwoju wiosennym, dobrze wykorzystujące pożytki z rzepaku, sadu, jak i pszczoły o nieco wolniejszym rozwoju na inne rośliny, które kwitną tak zwane w pełni wylecie, a nie wczesną wiosną.
Praca pszczelarza w pasiece i w pracowni trwa praktycznie przez cały rok. Okres letni to tak naprawdę pozyskiwanie miodu, ale kiedy kończy się lipiec, pora zacząć przygotowywać pszczoły do zimowli. Należy pamiętać, że robotnice letnie żyją około czterdziestu dni, natomiast robotnice zimowe muszą przeżyć od pięciu do ośmiu miesięcy. Należy więc stworzyć im odpowiednie warunki.
Przygotowanie rodzin do y, zimowli należy zacząć już pod koniec lata, y, ponieważ y, pszczoły, które wejdą w skład kłębu zimowego, powstają z jaj złożonych już po dwudziestego lipca, czyli jeżeli są okolice, w których, y, w których pożytek kończy się na lipie, to takie rodziny muszą być podkarmiane, żeby stymulować matki do czerwienia. Musi to być bardzo rzadki syrop. Należy zmniejszyć już gniazda, dlatego że w sierpniu noce mogą być już bardzo zimne, więc ule powinny być ocieplone po to, żeby matki intensywnie czerwiły. Jeżeli nie wykorzystywane są pożytki późne, należy zacząć zwalczać warozę i najlepiej wtedy takie rodziny odymić apiwarolem, na przykład cztery razy co cztery dni, żeby objąć dwunastodniowy okres czerwiu zasklepionego. Jeżeli wykorzystują pożytki późne, to nie można około pięciu tygodni po ostatnim odymieniu pozyskiwać miodu. Przy układaniu gniazd na zimę trzeba pamiętać o tym, że gniazda powinny być ułożone bardzo ciasno, wylotki powinny być zmniejszone, powinny mieć również wysokość jedynie osiem milimetrów, to, to zabezpiecza przed wchodzeniem myszy do uli. Do podkarmiania, jeżeli stosujemy cukier i sami wykonujemy syrop, najlepiej jeśli stosunek cukru do wody jest trzy do dwóch. Jeżeli stosuje się bardziej gęsty syrop, to jest on źle pobierany przez pszczoły, jest zbyt gęsty. Natomiast jeżeli jest zbyt rzadki, to pszczoły mają bardzo dużo pracy z odparowaniem wody. Wielkim błędem przy podkarmianiu pszczół na zimę jest to, że niektórzy pszczelarze zakładają, że dają pszczołom na przykład tylko osiem albo dziesięć kilogramów cukru. Jest to duży błąd, dlatego że rodzina potrzebuje pokarm nie tylko na przetrwanie zimy, ale również na wiosenny rozwój. I silna rodzina powinna dostać dwanaście do piętnastu kilogramów cukru. To w zależności od siły rodziny, ale bardzo istotne jest, żeby pszczoły miały zapas pokarmu po oblocie wiosennym, czyli w marcu i na początku kwietnia, zanim jeszcze rozpoczyna się kwitnienie roślin pożytkowych.
Pszczoły, które zimują, one nie śpią w tym czasie, one siedzą na plastrach, w uliczkach międzyplastrowych i zjadają węglowodanowy pokarm, który tam mają, i drżeniem mięśni tułowia wytwarzają ciepło. Także nawet jeżeli temperatura na zewnątrz ula jest minus trzydzieści stopni, to wewnątrz kłębu jest ponad dwadzieścia stopni. W tej warstwie zewnętrznej kłębu jest około dziesięć do dwunastu stopni. Jeżeli pszczoła znajdzie się w temperaturze poniżej dziesięciu stopni, jest zmiennocieplna, więc temperatura jej ciała obniża się szybko. Jeżeli ten stan trwa dosyć długo, no to pszczoła niestety y, umiera. Podczas zimowli bardzo ważna jest wentylacja gniazda. Y, dużym błędem popełnianym przez początkowych pszczelarzy jest izolowanie uli na zimę w ten sposób, że nie ma wentylacji przez daszek. To znaczy, jeżeli ul jest drewniany, to pszczoły jakoś sobie poradzą, ponieważ drewno jest higroskopijne. Natomiast styropian czy poliuretan nie wchłania w ogóle wody, ta woda nie przechodzi przez ściankę i musi być wentylacja przez daszek. W przeciwnym razie taki kłąb może się osypać. Pszczołom w zimie nie tyle przeszkadza mróz, co przeszkadza im wilgoć. Podczas pobierania pokarmu one wydzielają bardzo dużo wody i ta woda, jeżeli nie może z ula wyjść, jeżeli nie ma wentylacji, to się skrapla, opada na pszczoły, zamarza. Jest to bardzo niekorzystne. I ocieplenie ula jest bardzo istotne nie tyle podczas zimy, tylko na wiosnę. Po to, żeby matki intensywnie czerwiły, ul musi być ocieplony. Oczywiście najlepiej przygotowana rodzina jest w ten sposób, jeżeli jest i wentylacja, i izolacja. Czyli jeżeli są maty ocieplające poduszki, a mimo to jest wentylacja przez daszek i wilgoć yy, ma gdzie wychodzić, wtedy, wtedy w gnieździe jest sucho i zimowla przebiega prawidłowo.
Zimującym pszczołom należy zapewnić spokój, ograniczyć odwiedzanie pasiek, nie wykonywać w pobliżu uli prac hałaśliwych, na przykład odpalać piły mechanicznej. Dobrze zabezpieczone pszczoły i spokój wokół pasieki zaowocują sukcesem w przyszłym sezonie.